Jeśli rozważasz inwestowanie za pośrednictwem EduTrading.com, zatrzymaj się i obejrzyj ten materiał. Istnieje wiele czerwonych flag, które sugerują, że ten broker może być oszustwem. Sprawdź, na co warto uważać. Brak regulacji. Brak ochrony inwestorów. Każdy rzetelny broker powinien być regulowany przez instytucje finansowe, takie jak KNF, FCA, CySEC czy SEC. Niestety, EduTrading.com nie przedstawia żadnego wiarygodnego dowodu na posiadanie licencji. To oznacza, że nie ma żadnej ochrony prawnej dla użytkowników, a w przypadku problemów odzyskanie środków może być niemożliwe. Problemy z wypłatami. Klienci tracą pieniądze. Jednym z najczęściej zgłaszanych problemów jest blokowanie wypłat. Użytkownicy skarżą się, że po wpłacie środków nie mogą ich wypłacić. Platforma ignoruje prośby, nalicza nieoczekiwane opłaty lub całkowicie blokuje konta. W niektórych przypadkach kontom użytkowników odebrano dostęp natychmiast po próbie wypłaty środków. Ukryte warunki bonusów EduTrading.com oferuje atrakcyjne bonusy powitalne, ale są one obwarowane ukrytymi zasadami. Po zaakceptowaniu bonusu trzeba spełnić nierealistyczne wymagania dotyczące obrotu, zanim będzie można wypłacić środki. To częsty trik stosowany przez oszustów, aby zatrzymać pieniądze klientów na platformie. Manipulacja rynkiem i podejrzane transakcje. Wielu traderów zgłasza niezwykłe ruchy cenowe, zmanipulowane spready i wymuszone zamykanie transakcji. Może to oznaczać, że EduTrading.com manipuluje rynkiem na swoją korzyść, co jest poważnym sygnałem ostrzegawczym. Negatywne opinie i skargi użytkowników. Szybka analiza recenzji użytkowników ujawnia liczne skargi dotyczące blokowania kont, braku wypłat, fałszywych promocji oraz braku odpowiedzi od obsługi klienta. Legalny broker powinien mieć transparentne zasady i dobrą reputację, a tego tutaj brakuje. Werdykt. Broker wysokiego ryzyka EduTrading.com pokazuje wszystkie oznaki oszustwa. Brak regulacji, problemy z wypłatami i manipulacje rynkowe sprawiają, że korzystanie z tej platformy jest niezwykle ryzykowne. Jeśli chcesz inwestować bezpiecznie, wybierz zweryfikowanego i regulowanego brokera. Nie daj się oszukać fałszywym obietnicom. Chroń swoje pieniądze.